Piękny turniej z tradycją bardzo długą, gdzie kategoria U dwanaście rywalizuje z najlepszymi ekipami, nie tylko polskimi, jak dotychczas było, ale też z europejskimi. Poziom rywalizacji każdego turnieju Adama Grabki jest bardzo wysoki, nie inaczej było tegorocznie.
Not that common to be playing tournaments in a stadium. I think that will be remembered mostly for the boys, but uh, it is an uh, experience for us trainers as well.
Organization uh, is very good, uh, so, so nice uh, hotel, very good food, still on time. Uh, everything is good, I think so.
It's been a good experience, and I like that we, we had time to, to both play and see a bit of Krakow as well.
Dobra, z kim gramy? Roma, wielka firma, nie? Wielki klub. I przed nami teraz są dwa zadania. Pierwsze, przygotować się do meczu tutaj i drugie, wyjść na boisko i rozwalić przeciwnika. Jako że jesteśmy, jestem przekonany, lepszym zespołem, nie atakujmy gdzieś tam emocjami w pierwsze tempo, tylko zmieńmy stronę, podtrzymajmy piłę i jedziemy. I się okaże, kto lepiej potrafi grać w piłę.
Giallo rossa con la lupa sopra il petto, io di amarti non la smetto, sei la squadra del mio cuore. Non mollare, anche se poi giochi male, noi saremo qui a cantare, è la squadra del mio cuore.
Bardzo, bardzo fajne przeżycie. Y, Kibice też bardzo wspierali nas w tym. Murawa, no wiadomo, jak na stadionie, bardzo fajna. No i ogólnie bardzo, bardzo fajny też turniej, dobre zespoły.
Bardzo mi się podobało. Rodzice bardzo wspierali, to było no, bardzo motywujące i, no i atmosfera była dobra.
Początku gramy to co cały czas, dobra? Nie nerwowo. Jedziemy, dobra? Dawaj, Wilu!
dwieście procent panowie! Jazda, jazda, jazda!
Sehr glücklich, danke für die Einladung, super organisiert und ja, jetzt wird gefeiert.
And thank you to Wisła Kraków. It was a great to play in stadium.
Myślę, że to jest jeden z piękniejszych turniejów, które mamy e, okazję organizować jako klub piłkarski. E, Jego ciągłość i to, że odbywa się e, cały czas bez przerwy od tylu wielu lat, jest naprawdę czymś pięknym. Zresztą widzimy teraz, jakie wspaniałe drużyny zagraniczne tutaj też przyjeżdżają, jak dużo daje to radości samym zawodnikom, ale też ich rodzicom. Więc myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, którą jako klub będziemy kultywować i mamy nadzieję, że e, kolejne czterdzieści lat prawie przed nami.